Dziś w naszej szkole obchodzimy Dzień Bezpiecznego Internetu, więc wraz z klasą trzecią A organizujemy apel na ten temat.
Chcieliśmy im przekazać, że jak muszą korzystać z internetu, to żeby korzystali z głową, ponieważ w internecie może czyhać wiele niebezpieczeństw, takich jak wirusy, spamy, oszuści.
Ważne jest dla nas również to, aby pamiętali, że grozi im uzależnienie od komputera.
Jestem oszust. Oszust internetowy. Potrafię udawać kogoś innego. Mogę być w twoim wieku, choć tak naprawdę mam dużo więcej lat. Mogę opowiadać ci o sobie wiele zmyślonych historii. Mogę obiecać ci przyjaźń i pomoc, choć tak naprawdę nie mam zamiaru przyjaźnić się z tobą i ci pomagać. Może umówisz się ze mną w rzeczywistym świecie? No śmiało, przyjdź, zobaczy wtedy, jaki potrafię być naprawdę. Ha, ha, ha! Tak, takich jak ja spotkasz w internecie. Jeżeli wierzysz we wszystko, co czytasz w internecie, we wszystko, co piszą o sobie inni nieznani ci ludzie. Prędzej czy później wpadniesz w moją sieć!
Internet to kopalnia wiedzy i wielki, wielki śmietnik. Szkodliwe treści, przemoc, wulgarność, rasizm, sekty. Ha, ha, ha! To właśnie ja. Czytaj, czytaj, a niedługo staniesz się złym człowiekiem. Agresywnym, zarażonym przemocą i wulgarnością. Wejdź na moje strony, czekam na ciebie. <laughs>
Dzisiaj na apelu dowiedziałam się, że nie można wysyłać nieznajomych swoich zdjęć. Nie wolno wysyłać swoich danych ani swojego numeru telefonu. I odpisywać nieznanym osobom.
Ktoś na przykład do nas pisze, to trzeba powiedzieć mamie i tacie, co się dzieje.
Nazywam się Spam i odwiedzam cię nawet, gdy tego nie chcesz. Wkradam się do twojego komputera za pośrednictwem poczty albo gadu-gadu. Zatykam łącza, blokuję miejsce na twardym dysku, spowalniam działanie serwerów, przenoszę wirusy, mogę pomagać oszustom internetowym. Często zawieram złe treści, obraźliwe, wulgarne, nieodpowiednie dla dzieci. Utrudniam czytanie normalnej poczty i zalewam skrzynkę całym morzem niechcianych, niepotrzebnych wiadomości. Ha, ha, ha. Podaj tylko swój adres w internecie, a już się ode mnie nie uwolnisz. Będę wszędzie, wszędzie, wszędzie tylko ja.
Mówią o mnie nasza choroba, a to jestem ja, uzależnienie od komputera. No włącz komputer, włącz.
Przecież tylko komputer jest twoim najlepszym przyjacielem. Tylko komputer dostarczy ci tyle radości, rozrywki, że nie będziesz musiała wychodzić z domu. Po co chodzić do szkoły? Po co pomagać mamie? Po co grać w piłkę? Po co spotykać się z kolegami? Liczy się tylko komputer, internet, gry. To jest super. Reszta się nie liczy. I nie wyłączaj komputera. Nie jedz, nie śpij, zapomnij o całym świecie. Zobaczysz, jak będzie cudownie. Tylko ty i twój jedyny przyjaciel. Komputer!
Apelu dowiedziałem się, że nie można pisać do nieznajomych, nie można nikomu ufać, o wszystkim trzeba mówić rodzicom.
Dowiedziałam się, żeby nie siedzieć długo przed tabletem, komputerem, telefonem i nie grać w różne gry i nie odpowiadać na różne SMS-y od nieznajomych.
Nie można rozmawiać z osobami, których się nie zna w komputerze lub na telefonie.
Mamy jeszcze za mało lat, żeby korzystać z Facebooka, Instagrama lub takich stron internetowych.
W nowym świecie komputerów i tabletów i smartfonów dostęp masz do internetu, choćby nawet z telefonu. Na Facebooku masz znajomych, z Wikipedią zwiedzasz świat. Dobrze jednak, żebyś wiedział, jak bezpiecznie śmigać tam. Klik, klik, wiesz, do kogo klikasz. Klik, klik, nieznajomych unikaj. Klik, klik, bezpiecznie w internecie. Klik, klik, ucz o całym świecie. Klik, klik, wiesz, do kogo klikasz. Klik, klik, nieznajomych unikaj. Klik, klik, bezpiecznie w internecie. Klik, klik, ucz o całym świecie. Klikaj tylko do znajomych, wiesz, co z drugiej strony jest. Gdy zaczepia cię ktoś obcy, powiedz mamie, tacie też. By internet był bezpieczny, warto proste prawdy znać. By cię bawił, edukował, byś nie musiał się go bać. Klik, klik, wiesz, do kogo klikasz. Klik, klik, nieznajomych unikaj. Klik, klik, bezpiecznie w internecie. Klik, klik, ucz o całym świecie. Klik, klik, wiesz, do kogo klikasz. Klik, klik, nieznajomych unikaj. Klik, klik, bezpiecznie w internecie. Klik, klik, ucz o całym świecie.